Point is the roof of the south wing.
There is no program, no secret spies, no hidden agendas. Any questions?
Who the hell are you? CIA? Delta?
Welcome to Fourth Echelon.
Siemano, z tej strony ChadPlayer i witam w kolejnym odcinku Splinter Cell Blacklist. Tutaj zakończyliśmy sobie ostatnio, mniej więcej za tą bramką. Tak mi się akurat zrespawnował checkpoint. Więc dobra, kontynuujemy. Musimy wciąż dojść do odbiornika, znaczy odbiornika, do nadajnika, który wysyła jakiś sygnał, prawdopodobnie przekaz od inżynierów. Kurwi, syny się od razu tu zeszli. Raz, dwa. Dobra, nikt tego nie zauważył, zajebiście. Chociaż tam jest jeszcze jeden. Co tu się dzieje? Słyszę strzały z shotguna. O, o. Się przedrzemy tutaj w jego stronę. O, o. Dawaj go. O, o, jeszcze jeden tutaj był od razu. Tego nie zauważyłem. Kurwa. Spróbuję go zdjąć tak po prostu. O. Chyba nikt tego nie zauważył również. O nie, ten gościu tutaj. Dobra, tak go po prostu zwabiłem, zajebiście. Przejdziemy sobie troszkę w górę. Aha. Dwóch. Muszę jakoś tutaj się schować. O, o. Dobra, zdejmujemy ich. Wow. Dobra, tu mi w miarę szybko poszło, jeśli chodzi o tą lokację. Ciekawe, czy tutaj jeszcze coś się znajdzie na górze. Lub na dole. Upewnijmy się może na wszelki wypadek. Dobra, chyba nikogo. Beczułka zaświeciła. Co tutaj jest? Coś tu mam na... A, restock. Dobra, przyda się nam trochę naboi, czy czegokolwiek nam tam dadzą.
Kurwa, coś mi to za łatwo poszło, teraz boję się, że kogoś ominę. I wszystko zajebie. Tak jak pod koniec ostatniej misji. A czy no, przed ostatnim checkpointem. Na końcu ostatniego odcinka. Dobra, gdzie ja muszę zejść? Na dół tutaj wygląda na to. Halo. Nikogo na pewno? Wygląda na to, że nikogo. Coś tu może w środku jeszcze znajdziemy jakiś token albo coś w tym stylu, nic? Dobra, pierdolił, nic nie ma. Złazimy. Co tu się dzieje? Coś mi się przywiesiło. Climb. Kurwa, w jakieś wąwozy wlazłem.
I'm right on top of the communications hub. Charlie, data's still coming out of there.
Reach the compound. O, mamy nadajnik w końcu.
Going on. It'll take me at least 5-10 minutes to know what they're sending out.
We can't wait. This is it, Briggs. Get the chopper off the ground.
On my way, just a few minutes out.
O. A myślałem, że muszę przejść tam w sumie. Może muszę. Ale nie, chyba nie da się tam zeskoczyć. Dobra, tutaj sam coś gadał, żeby Briggs przygotował chopper. Znaczy jakiś tam helikopter ma mnie odebrać. Nikogo nie widać ani nie słychać na razie. A pewnie za chwilę się rozpęta jakaś walka. No, włazisz tam, czy co robisz? Aha. Wow, coś się tu sypie w ogóle.
Compound has seen heavy combat. Looks like a drone.
It definitely got hit, but not recently. I'll see what I can find out.
Aha. Ta miejscówka została zbombardowana dronem. Przynajmniej tak myśli sam, że to był dron. <laughs> Nie da się tu po prostu wleźć? Aha. Dobra. Peek under. Nie będziemy się tam pchali na siłę. Nikogo tu nie widać? Czy tutaj ktoś chyba wisi? Zaznaczyć się go nie da. Dobra. Włazimy. Aha.
Looks like a kill room. They executed a soldier.
Miguel Garcia, 36th Wing.
Kurwa, jakiegoś zioma nam zabili.
3 years old, went MIA during the attack on Guam.
Why kill a kid?
They taped it.
<clears throat>
Jesus, that's the data they're sending.
I'll shut it down. They're still recording. Trace it.
On it.
Aha, czyli chcieli wysłać film z egzekucji tego gościa tam wcześniej.
Don't be afraid. I know why you're here. Believe it or not, I once walked in your shoes before I fought for a world. I fought for a nation.
Please. I'm sorry. I just want to go home.
I want you to go home. I want all your troops to go home. But your country, they just refuse to listen.
I have a kid. He's 2 years old. Please.
I was raised to believe that one man could change the future. Do you believe that? I do. And I think that you could be that man.
<clears throat>
You could change the world by becoming an example.
No.
Wow. To miłe nie było.
I wasn't talking to him, my friend. I was talking to you.
Kurwa, jakiś kozak.
Why leave us a warning?
It's not a warning, it's a message. Engineers are waiting for someone.
Charlie, where's that trace?
I'm still working on it.
Sam, are you engaging the drone?
No.
Someone's hacking it.
That's why GD was stalling. It's a trap. Get out of
Chyba zostaniemy... No właśnie. Zaatakowani dronem.
I'm okay.
Dobra, co to było? Czy to się wszystko teraz wali? Pokazuje mi... Aha. Sprinting.
LZs are too hot. We can't put her down.
Kurwa, mam zapierda... Uhu!
Sam, more missiles incoming.
I'm using the hook!
Skąd oni wzięli w ogóle te rakiety? Ja pierdolę.
5 seconds. Hurry up, Sam.
Dobra, dobiegłem gdzieś.
2, 1, now!
Okej. Aha. Uciekliśmy od zasadzki i jakieś dwa trofea aż wpadły.
Dobra, chcę zobaczyć, jaką ogółem dostałem ocenę za całą misję. Tam w pewnym momencie zostałem wykryty parę razy. Assault. 0. Aha, no tak, tam potem... Przed tym jak zostałem po tym jak zostałem wykryty, jeszcze raz podszedłem do tego checkpointu przecież. No duch i pantera w większości. Dobrze. Walimy dalej. Nie zakończę tego tutaj. Nie wiedziałem, że tak mało jest do końca misji.
Load the chopper. We'll repair it on board to save time.
Sam.
Engineers were two steps ahead of us. Our only lead on the blacklist and all we got was a message.
Briggs already grilled Kobin about his intel.
Kobin is too stupid to set that trap. Too smart to risk his own life sending us into it.
Agreed. His intel was supported by other sources. The engineers left out a breadcrumb trail of false information.
Sent us running into a minefield.
Let's hope the DevGru team's found something.
They should be back by now.
Charlie's following up. Charlie?
Charlie.
The other teams. All of the camps were traps. You're the only one that made it out alive.
The engineers knew the government would disavow the operation. That's why they recorded it.
They just released the footage online.
Sam, we pulled an ID off the hardware you got on the ground.
No to daliśmy się wjebać w zasadzkę naprawdę w takim razie.
It was easy. Too easy. Almost like they wanted us to find out who he was.
Sign of confidence, he's taunting us. Now we have our target. Majid Sadiq.
Ex-MI6 agent.
That's how he knew what everyone would look for after Guam.
And how to force feed it to them.
Wszyscy kurwa z MI6.
Glad you're still with us, Mr. Fisher.
I'm sorry for your loss. We know who we're after.
Majid Sadiq, the man behind the engineers, will forward our analysis to your office.
Good work. Does this get us anywhere with American consumption?
Not directly, no. But I pulled the new data from your office. Your people are highlighting Dallas as another possible target?
Yes, and Homeland Security's already spread thin, covering 5 other cities. Our best shot at protecting Dallas is to send 4th Echelon in to head off any attack before it happens. Can you make it in time?
Consider it done.
We'll stop them.
Czyżby to były nowe misje? Dobra, mogę z powrotem przejąć kontrolę. Może pogadam
Briggs.
z Briggsem. Ale to chyba są...
I thought you'd still be in the infirmary after Mirawa.
Nah, just a couple scratches.
To chyba są i tak misje koopowe, jeśli chodzi o Briggsa. Nie mogę się go zapytać o mój progres. I tak, Briggs Missions Co-op.
It's all for now.
Nie, pierdolimy to na tą chwilę.
We should get back to it. Want to make sure the next mission goes smoothly.
Sam, I think Charlie's got some new gear he's working on.
U Grim mogę ulepszyć samolot, to już wiem. Więc chyba to po prostu pierdolimy i lecimy dalej, jeśli chodzi o misję. Co tu się teraz pojawiło? Czyli nasza główna misja pojawiła się na terenie Stanów. W Dallas na południu. Te pozostałe raczej takie same. Dobra, zacznę sobie tą misję i dojdę do któregoś z checkpointów, będziemy tam kończyć.
The aftermath of what may be one of the bloodiest days in American Special
Dobra, pierdolił.
We cross-checked NSA's data with ELINT from 3 other sources. Everything shows Dallas as a target, but nothing specific.
Probability points to here and here. Stadium and aquarium. We're all clear to land at Love Field instead of Fort Worth. It'll shave some time when we hit the ground.
We'll keep you updated by the second. Any questions?
Yeah, why is Charlie pacing?
I already told her.
So tell me.
I pulled the NCTC data on all major U.S. cities to scope out any hits on the no-fly list.
What's this?
Nothing. A whole lot of it. Chicago TSA was down today. The no-fly registry was offline for a 5-hour window.
System maintenance, they confirmed that.
Let him finish.
I ran the passenger names on incoming flights against the missing no-fly list manually. 6 names popped. Now check this out. Security cam feed from O'Hare Airport. Those 6 guys left together.
I'm not saying it's nothing, but it's not a priority.
We have intercepts from multiple agencies confirming Dallas.
Totally proves my point. Nobody said shit before Guam. And the last time the engineers barfed info all over the net, a bunch of special forces teams got slaughtered.
How far is Chicago if we divert our flight?
That's too far, Sam. We only get one chance, and if we come up blank in Chicago, we don't have time to make Dallas.
Sam?
Włączamy misję.
We're go for Chicago.
Just because Charlie sees dots does not mean they connect. The president...
Gave me full authority to run this operation.
And she can take it away if you disregard her order to go to Dallas.
A direct attack doesn't make sense. Not after what Sadiq pulled in Marawa.
What's that?
Chicago SWAT, they're responding to a hostage situation.
Get the chopper ready.
No, czyli jednak sam miał rację.
Rat maze. Plus, there's the hostages. Sleeping gas will disable bad guys without hurting civilians, and sticky cams will help with targeting. That's your best bet.
Doradzę mi sticky cams. Chyba mam je w ekwipunku od razu. No, mogę sprawdzić w sumie gadgets. Sticky camera, mam ją. Coś nie mogę zrobić? Flash charge. Aha. Mogę oślepić przeciwników, jeśli to ulepszę. Nie, tam. Wyłazimy. Czyli jednak Chicago, nie Dallas.
Sam, the kidnappers have been in contact with Chicago PD.
Demands?
Negative. The only thing they want is to make sure the police steer clear of the area.
Why take hostages if you don't want any?
Czyżbyśmy byli na jakimś stadionie?
Could be in over their head. This might not be the engineer, Sam.
Chyba wygląda to jak na dach stadionu.
Dallas is primary for half the agency.
Timer's at zero. We're not turning back.
Jak tam mogę zeskoczyć? A. Myślałem też, że tam jest jakaś przepaść. Dobra, wygląda na to, że musimy tu wleźć. Nie wiem, czy mam tu coś jeszcze przeszukiwać. Raczej chyba nie. Tak na sam początek chyba by nic nie dali. Aha. Shoot lights to create shadow. A, open, okej. Spoko. Open. Czyżby to byli nasi przeciwnicy? Nie. A, bo i tak. Dobra, to na pewno nie jest jedyny, musi tu być ich więcej. Tam chyba jeszcze jeden. To jest Juggernaut, kurwa. Dobra, muszę do tego jakoś podejść z rozwagą, nie od razu zeskakiwać w główny ogień. Jeśli będę to próbował zrobić egzekucją, to wtedy co najwyżej Juggernautowi zrzucę hełm z głowy. Bo sam zazwyczaj mierzy w headshoty. Czyż mogę? Nie, no nie mogę się tu jakoś ześliznąć na dół.
I think we caught them all. You know what? This is like that video game my kid plays. You gotta grab all the hostages? Why the hell do you let your kid play a game like that? Listen, dumbass. I just want to make sure there's no one running around but us.
I don't think there's anyone here but us.
Good. Don't want no surprises.
We get any surprises, we shoot 'em.
Czy mogę tu jakoś zejść? Dobra, tutaj. No, dawaj po tej rurze.
Dobra.
I'm in. No sign of civilians. Looks like they're searching for stragglers.
Tego gościa zdjęliśmy łatwo z góry.
I'm looking at the blueprints now. Only place they could have taken them is the basement.
Czyżby...
They cornered themselves.
Amateurs can be just as dangerous.
Wow, to było blisko. Kurwa, gościu tutaj do mnie akurat podchodzi.
Looks quiet.
Dawaj go tu. Nie, no nie trafię takiego headshota pewnie. Da mu tylko znać, że tu jestem. Dobra, jeszcze zdążyłem. No podejdź, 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 chłopie. Dobra, po cichu. Tam widzę kolejnego i chyba jeszcze tutaj jeden po prawej gdzieś był. Tak mi się jakieś światło tam zaczęło mienić.
Sam, shortcut the back hall by moving through the vents.
O kurwa, to nie jest dobrze.
There's access behind the stage, but it's not at ground level.
O, o. To też dobrze nie wygląda.
The hostages behaving themselves? They are now. How'd you get them in line? Broke.
Dobra. Tych dwóch się pozbyliśmy. Nie wiem, czy mam olać tego ostatniego? Ale tak go zostawić samotnego. Wolę go zajebać chyba po prostu.
What's taking them so long? Don't know, don't care.
O, o.
Whenever they get here, I'm ready. You know what? I think they're scared of us, man.
Wygląda na to, że jest tu jeszcze dwóch, bo gadają ze sobą.
Can't wait to cap me one of them. They're all going down. Pop, just like that. <laughs> Oh, yeah.
No i nie mogę jakoś bliżej podejść? Kurwa, zdążyłem, zanim podnieśli całkowity alarm. Dawaj tego, zdejmij mi tutaj na szybkości, bo to chyba ostatni. Więc dobra. Killing in motion. Super. Wpadają pieniążki. O, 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 kurwa. Poczekamy sobie tutaj na niego.
No i tutaj się dałem zaskoczyć. Nie spodziewałem się tam jeszcze drugiego, myślałem, że to jest jedyny. Co tutaj jest? Coś tutaj w środku mi pokazuje. Ten korytarz. Nie, no chyba po prostu tu wlezę. Zobaczmy, czy czegoś tutaj nie chowają, a nóż. Tu ja się chyba mogę schować. Nie chcę opuścić czegoś głupio, na przykład tego całego tokena. Tych USB sticków, czy nie wiem, co oni to zostawiają, ale... Dobra, da się tu podglądnąć? Da się. Tu nie widać nic. Dobra, właźmy. Mogę wyłączyć światło.
Grim, I'm leaving the festival hall.
Find the hostages.
Any sign of the hostages?
No, just untrained idiots with cheap gear.
Co to tutaj jest?
Still think this is a blacklist attack?
We'll find out.
Aha. Dobra. Odzyskaliśmy. Co tam jest? Aha, tutaj mamy gościa za ścianą. Mogę tędy przejść tymi drzwiami. A tu? Aha, tam chyba wlezę do środka przez... A nie, ominę tutaj wtedy całą tą lokację. Podglądnijmy. Kurwa, co tu się tak mieni wszystko dookoła? Chyba gogle nie widzą przez te metalowe płyty. Strasznie tu ciemno teraz przez te światła.
They get picking fights with everyone else. They kill each other. They're both out of my area.
Dawaj, dawaj, pokaż ich.
Guys than the hostages. No shit. Has anyone freaked on them yet? Not yet, so that's good. Yeah, don't want to lose our bargaining chips. No kidding.
Gdzie oni są? Słyszę ich, ale nie widzę. O Jezu. A on mnie nie widzi, bo tutaj jest całkiem ciemno.
Shit! Shots fired! I think they came from over there.
Dobra. Co to, mogę strzelać? Po batoniki? Kurwa, dawać. Chcę Snickersa.
Wbijamy tutaj dalej. W kiblu coś znajdziemy? Kurwa, wygląda na to, że... Wow, ale zrobili rozpierdol w kiblu. Szatnia jakaś. Chyba się swatowcy przebierali czy coś, ja nie wiem. Nie wygląda to dobrze w każdym razie. Pick up body. A, pierdolił. Nie, nikogo tu nie ma. Liwkowe. A tam jak mam przejść? Aha, tutaj mogę przez drzwi przecież przejść. Dobra, będzie w pokoju obok, bo przed chwilą widziałem go na radarze. Ale tutaj sobie mogę spokojnie przejść. A nie, teraz chyba. Teraz podszedł do drzwi. No. Kurwa, nie wiem, czy mnie usłyszy, jak przez nie przejdę. A, wchodzę. Dawaj go. Zajebiście. Co to jest? Główny... A, tak myślałem. Główny wyłącznik światła i teraz chuja będzie widać.
Could use another set of eyes over here.
No nic, będę tu musiał jakoś zejść. Dobra, jest ich dwóch i mnie nie widzą, więc sobie podejdę. Ja pierdolę, ktoś mnie widział. Wow. Naprawdę nie wiem, co się dzieje. Chyba są gdzieś na górze. Ja tutaj nic nie widzę. Mogłem zostawić to jebane światło, no. Przynajmniej bym wiedział, co robię. Teraz spróbujemy się prześliznąć. Nie widzą mnie. <laughs> Niech mi się tylko naładuje egzekucja. Kurwa, ale narobiłem, no.
Co on robi? Masakra. Nie, czemu się mu tak pokazałem? Tu chyba słychać jakichś zakładników w ogóle. Tak, tu byli zakładnicy, a ja sobie tego gościa już dorwę.
Hostages are in the boiler room. The place is wired with C4, but all the hostiles.
Dobra, to ale tam było ciemno, kurwa, nic nie widziałem.
Roger that. Should I send in the bomb squad?
Just make sure they're prepped. Nobody goes in until I sweep the area.
Understood.
Dobra, wydaje mi się, że tutaj doszliśmy do checkpointu.
Listen, stay calm, stay quiet. You're safe now. Help is on the way.
Ja się tylko upewnię, że mi się zasejwuje i będę kończył. Ten odcinek przynajmniej. Tak, mogę zjechać? Mogę. Dobra. Tutaj włączył mi się saving.
That corridor's wide open.
Więc ja serdecznie dziękuję za oglądanie.
Check every corner along the ceiling and behind cover.
Jeśli się wam podobało, zostawcie proszę lajka. Skomentujcie co i jak, co by było, mogłoby być lepiej. Lub co jest do poprawienia. I do zobaczenia w następnym filmiku. Tymczasem.